Zobaczcie Państwo, czym kończy się lekceważenie ciągłych linii. Organizator ruchu chce temu zapobiec, szczególnie w newralgicznych miejscach. No i tak na Woli Justowskiej, niedaleko przystanku, żeby w tym miejscu nie przekraczać linii ciągłej, ustawiono na środku jezdni rząd słupków. Czy to ładnie wygląda? Nie. Czy to było potrzebne? No widać tak. Wina kierowców, którzy lekceważą ciągłą linię. A tutaj taki przykład, który jest obrazem zachowania w stosunku do tak zwanych wyspowych progów zwalniających. Nie jedziemy tak, żeby pojechać, jak organizator ruchu przewidział, tylko po ciągłej linii środkiem, bo tak nam wygodniej. Kolejne przykłady lekceważenia ciągłych linii. Na Rondzie Mogilskim, popatrzmy, co wyprawia ten kierowca. I przy zjazdach z autostrady. Na dłuższy obraz tego wszystkiego zapraszam do obejrzenia całego filmu.